Gdzieś ostatni słychać szept, ostatni czuły gest, ostatnie ciepło warg. Nic nie stanie się już w nas, nie odrobimy strat, nie będzie nowych szans.
Może zmieni się czas na dobre. Może zmieni coś w nas z nadzieją dnia. Może gdzieś, jak w cudownym, pięknym śnie, w porannym blasku dnia, będziesz ty i może ja.
Może ja, może ja. Marzyłem o tym momencie od momentu, jak się urodziły, że kiedyś staniemy razem na scenie i zaśpiewamy. Tola, moja córka młodsza. Dziękuję bardzo. Hmm. <laughs> Się porobiło. No dobra. Może wytrzymam.